Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Za 20 minut zaczynam pracę, ale myślę, że jeszcze zdążę, ponieważ dzisiaj, kiedy otwierałem chleb, który świeżo kupiłem ze sklepu, był to chleb krojony, przypomniał mi się Pan Jezus. Przypomniał mi się kolega, który kiedyś zaprosił nas na imprezę. Miałem wtedy 16, 17 lub 18 lat, już dokładnie nie pamiętam. W każdym razie impreza zapowiadała się na tamte czasy grubo. Był alkohol, były papierosy, były używki różnego typu i wszyscy mieli naprawdę bardzo fajny nastrój, chata była wolna, dużo osób było zaproszonych i przed rozpoczęciem się imprezy mój kolega pyta wszystkich, czy ktoś chce coś do zjedzenia, bo zrobię kanapki. Wszyscy podnieśli ręce, przenieśliśmy się do kuchni, niektórzy już lekko wstawieni. On wyciąga piękny, okrągły bochen chleba i robi na nim znak krzyża. I w dzisiejszym odcinku chcę powiedzieć o tym, że wszystko ma znaczenie. Wszystko, co robimy, ma znaczenie na otaczający nas świat i ludzi, którzy nas widzą, co czynimy. Bo jeśli podasz biednemu kromkę chleba, rękę lub rzucisz mu grosz do kubka, to jeśli inna osoba to widzi, to ma na nią to wpływ. Jeśli kogoś widzisz na ulicy lub się z kimś kłócisz, bijesz, popychasz, plujesz mu w twarz, obrażasz go, a ktoś to widzi, to też ma to wielkie znaczenie dla osoby, która to widzi. I dzisiaj niesamowicie poruszyło się moje serce, kiedy otwierałem ten chleb z plastikowego worka, który już był pokrojony, jak wspomniałem, to mówię sobie, no ja nie robię tego krzyża na chlebie za każdym razem, a jest to taka piękna tradycja. I to był rok chyba 97 czy 8, kiedy byłem na tej imprezie i mówię, mój kolega uczynił ten znak wtedy. Ja to zauważyłem i powiedziałem nawet chyba do niego, że o, bardzo fajny, że zrobiłeś ten znak. Coś takiego, że zwróciło to moją uwagę i byłem szczery i otwarty w tym, że popieram coś takiego, bo pamiętam, że moja babcia i w ogóle jak się wypiekało chleby, jak się widzi bochen chleba, to zawsze jest taki nacięty krzyż lub kiedyś zazwyczaj był na okrągłym bochenku chleba. I całkiem możliwe, że o tym wspominałem. W każdym razie chciałem powiedzieć o tym, że niektórzy ludzie nie mają takiego obrazu i nie pamiętają czegoś takiego, żeby jego rodzice czy dziadkowie po wypieczeniu chleba robili znak krzyża. Ja to pamiętam. I wiecie co, ten kolega, który tą imprezę organizował, to był taki chłopak, który dużo imprezował, miał dostęp do narkotyków, innym też je polecał, że tak powiem, ale był wesołym, fajnym chłopakiem, nie? Tylko trochę takim pogubionym. I można by go skreślić, można by powiedzieć, że jest nikczemnikiem, że to jest taki, śmaki, owaki, niedobry człowiek, ogólnie, tak w cudzysłowie. Ale dzisiaj wracając do tego momentu, po tylu latach, kiedy miałem 17 lat powiedzmy, a dziś mam 42 i on mi się przypomina i on zrobił ten znak krzyża na chlebie, to jak mam na to spojrzeć? Czy nie było to informacją od Pana Boga, którą dziś dopiero odczytuję, kiedy sam poznaję Pana Boga, kiedy chcę do Niego się zbliżać, kiedy czuję, że istnieje, że jest ze mną, kiedy wierzę w Niego, kiedy chcę w Niego wierzyć, chcę się dzielić tą wiarą, To całkowicie inaczej patrzę na tamtą imprezę, po co tam poszedłem, co się wydarzyło, czy ważne było te śmiechy, te wygłupy, to picie alkoholu, czy ważny był ten moment, w którym spotkałem tego kolegę, który zrobił ten znak krzyża na chlebie. Bo jakby nie było, jest to niesamowite świadectwo wiary, mimo że może takiej uśpionej, wiary z przyzwyczajenia, wiary przez tradycję, bo jego rodzice tak robią. Ale mimo wszystko, jeśli on zachował tą tradycję do dzisiaj, to znaczy, że gdzieś Pan Bóg blisko niego jest, mimo że on jest daleko Pana Boga. Chociaż mam nadzieję, że nie i możliwe, że jak zobaczy ten odcinek, to rozpozna, o kim mówię. I może tak być. Chciałbym, żeby tak było. I nie wiedziałem, czy nagrać ten odcinek, bo nie wiem, bo już wydaje mi się, że mówiłem o tym bochenku chleba, ale dziś ponownie ten chleb po prostu stał się dla mnie Chrystusem, wiarą, Kościołem i tym znakiem od tego kolegi. I naprawdę zwracajcie uwagę na to, jak żyjecie, jak czynicie, bo to, jak czynimy, ma objawić Królestwo Boże tu na ziemi. Jeśli postępujemy zgodnie z 10 przykazaniami, kiedy słuchamy Pana Jezusa, idziemy Jego ścieżką, to przez podanie ręki, uśmiechem, dobrym gestem, dobrym uczynkiem rozszerzamy Królestwo Boże tu na ziemi. Bóg oczekuje, żebyśmy my jako ludzie tu już na ziemi wprowadzali Królestwo Boże, które kiedyś zapanuje dzięki władzy Chrystusa, tak w pełni. Ale my jesteśmy poproszeni przez Niego o to, żebyśmy już się starali to robić, bo tylko dobrem można naprawić ten świat. Nie można tego uczynić przez zło. Zło tylko wprowadza destrukcję i nic z tego nie będzie. Ale żeby nie zbaczać z tematu. Ten bochenek chleba z tym znakiem krzyża dziś do mnie bardzo przemówił i miałem takie po prostu chlebowe rekolekcje. No, bo chleb to Ojcze nasz, który jesteś w niebie, chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Ten chleb to Chrystus, bo my mamy się karmić chlebem, mamy się karmić Chrystusem. To jest chleb powszedni na dzisiaj, a Chrystus to chleb na wieki. Wypełniając się chlebem, czyli ciałem Chrystusa, przez komunię świętą, jednoczymy się z Nim, jesteśmy w komunii, zanurzamy się z Nim, spajamy się z Nim, stajemy się jednością i wtedy zło nie ma do nas dostępu lub ma bardzo utrudniony dostęp. Z Panem Bogiem dziękuję za oglądanie. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się ciepło. Pa.